Yeah, impostor ze stolarzem. <laughs> Okej.
Ej, dobra, bo ja już wszystko odrobiłem.
Sztos.
Lecimy.
To ja mam za dużo.
Poleciał na prawo. Okej. Miałem odpalić światło. Ale.
Wiedziałem, okay, że to będzie kill. Dobra, yy, na pewno to nie był Zardas i to nie był chyba Ezyl.
Sardas.
No dobra, ale X się czyta jako że
Kurde,
Gdzie
nieważne. Yy, dobra, najpierw lokalizacja. Patty, gdzie byłeś?
Ja właśnie wchodziłem do storage'a, ale jeszcze nie przekroczyłem jego linii.
Ej, dobra, Ja wiem, ja wiem, kto go zabił.
Widziałeś go, Xardas? Widziałeś go, Xardas?
Wiem, kto go zabił.
Widział mnie ten, Wa Wasik chyba mnie widział, bo widziałem coś zielonego.
Może najpierw podamy swoje lokalizacje końcowe, co? Tak będzie łatwiej.
Dobra, e, Ezyl był teraz w adminie, tak?
Tak, przed chwilą, teraz dosłownie jestem w elektryku.
Matys, Matys, Matys.
Ja teraz jestem na nawigacji z jakimś zielonym.
Ze mną, ja też w nawigacji.
No to Wasik, Wasik.
z, z, z Zanką, tak?
Ja jestem przed komsami.
Ciemnozielony. Halo.
Przed... Ja jestem przed komsami, sorry.
No, to był ze mną, był ze mną.
Mikro na
Czy, czy, czy,
Ze mną. Był ze mną. Ja jestem, w, ja jestem teraz w komsach, ściągam dane, Wasiksa się trzymałem jeszcze jak zgasło światło.
się- My się minęliśmy się z Wasiksem.
Cie-
Znaczy ja z Wasiksem.
Stolarz, stolarz.
Yy, korytarz między Shieldsami a nawigacją.
No to ciało jest w tym, w... Jezu, no w kafeterii. Widziałem na tym, na y, panelu, że...
No to stolarz był najbliżej.
Czekaj, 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 czekaj. Ktoś, nie pamiętam już kto, kurczaczki.
Trzeba go wybronić.
Ale jest taka sytuacja, że wracam sobie z weaponsów i mijam się z kimś.
Nopel, wiesz co, chyba może niedługo coś się zwolni, bo ludzi wywala.
Ezyl, Ezyl, ja się- Ja się, ja się minąłem z Ezylem.
Ta? Ty się ze mną minąłeś?
Ja się, ja się minąłem z Ezylem.
Xardas, jesteś w stanie ten potwierdzić pozycję?
A gdzie się ze mną minąłeś? Minąłeś?
Z tobą się minąłem, ja wychodziłem od
No, byłbym w stanie coś powiedzieć, gdyby ci ludzie nie zajmowali czasu na jakieś bezsensowne dyskusje.
Kurwa. No i- No, bezsensowne dyskusje.
Dziękuję.
Dobra, żeby cię tylko odjebał w następnej rundzie, jeżeli to było bezsensowne, chuj, zamknę się, skipuję. Kurwa, jak masz coś ważniejszego, ja widziałem impostora, siedzę cicho. Masz coś ważniejszego, mów, kurwa.
Dobra, ja się mutuję, nic nie mówcie sobie sami.
To nieźle.
Nie no, mów.
No i się obrazili.
Pierdolę. Ja nie będę.
Dobra, spokojnie.
Po, poobrażali się i dziękuję.
To nieźle.
Spo- no to niech powie, niech dokończy. Jedna osoba, co widziała impostora i...
No dobra, skipujemy.
Nie, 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 niech wszyscy...
Nie no, ale no jak to
Ale ja nie jestem
Nie,
skipujemy, halo.
impostorem, to nie widziałem impostora.
niech połowę czasu, niech połowę czasu powie jeden, a, a połowę czasu mu powie drugi.
No bo jeden się obraził, drugi się obraził, no to co?
Dawajcie.
No mu, jeden mówi ten.
No ja się nie obraziłem, no bo ja nie lubię takiego chaosu w rozmowie.
No mów, no mówi,
No, albo zadajemy konkretne pytania, albo rozmawiamy, kto gdzie
dobra, mówi
E, Ile, ile
Dobra,
był i kto
widziałeś, ile...
muszę, muszę tu zamęt.
prawdopodobnie kogo widział.
Muszę tu wprowadzić zamęt.
Xardas, ile widziałeś teraz osób w kafeterii?
Były trzy wcześniej. Zbiegły do storage'a chyba dwie. Jej ciało było w kafeterii, prawda?
Tak.
tak, tak.
No.
Dobra, druga osoba niech powie. Niech się odmutuje.
Dobra, kto jest niepotwierdzony? Bo to jest...
I ja, stolarz,
Y, Ty gdzie byłeś?
w korytarzyku między shieldsami a nawigacją.
Ej, a wy byliście na adminie, co nie? Ej, wy byliście na adminie, co nie?
Tak, ja z y, Xardasem.
Patrzyliście w admina i widzieliście, że jedna osoba jest chyba w weaponsach, jeden z nawigacji i Sheno dwa, i jedna jest na yy, komsach, co nie? To nie za dużo jest tych osób na, na
Ja nie wiem.
W komsach nie widziałem nikogo, szczerze mówiąc.
komsach teraz?
Widziałem dwie osoby, poczekajcie, poczekajcie.
Jedną albo dwie widziałem.
Widziałem dwie osoby na Shieldsach, które przeszły. Prawdopodobnie w lewo jedna osoba, a druga albo się wróciła do nawigacji, albo przyszła, je- albo ktoś przyszedł od góry, bo były pod koniec dwie osoby w nawigacji.
To ja. Nie, te dwie osoby, pozwól, że ci przerwę, te dwie osoby to byłem ja i to był Wasix.
Dobra.
Ja poszedłem na lewo właśnie do komsów. Jak ledwo wszedłem, zacząłem ściągać dane, był report. Wasix gdzieś mi uciekł, to albo poszedł do góry, albo gdzieś był tam w tamtych okolicach.
Aha.
No ja, ja, ja skończyłem przed komunikacją przed drzwiami.
A zielona?
Widziałem jak, y, jak siedzi tam Czek.
A zielona
Ta zielona jest potwierdzona z kimś, ale to nie ma... Daliśmy dupy, no nic się nie dowiedzieliśmy, a można było coś ten...
Dobra, skip.
dupa zagrana była.
Imo skip, dobrze jest.
Kurde, szkoda.
Bo już się uparli na niego, ale pokłócili się chłopaki.
Watis mówił, że widział impostora.
Nie widział.
A.
Coś się, coś się ta zielona nie odzywa w ogóle.
Gramy, gramy, ci. <clears throat> No może jakiegoś dubla byśmy zrobili, chociaż... Nie wiem, ten typ tak lata chaotycznie. Ale. Ale, ale, ale. Okej. Okej.
Dobra.
Okej.
Ja się chcę coś pytać ciebie, Sylwia.
Ja też chcę coś powiedzieć.
No.
Nie, nie, niech Zuzanka.
Mogę coś powiedzieć?
No mów pierwszy.
No to dobra, niech zacznie.
Nie, no pierwszy.
Okej, to ja mam takie pytanko do Zuzanki, bo ak- prawie wbiłem na kamery i tak z trzy sekundy stałaś nad ciałem, zanim zreportowałaś. Tak jakbyś zobaczyła światełko
Nie, bo
Nie, wiesz co?
kamer i
Wiesz co?
nie, bo
Nie, to nie były trzy sekundy.
zreportowałaś.
Wiesz, nie, nie, nie. Y, Ja widziałem, ja widziałem, jak ona e, szła sobie teraz z storage'a do góry i zreportowała dosłownie sekundę ciało.
No może z dwie.
I wiesz co?
Nie, nie było sekundy, bo ja wbiłem na kamerę i były z dwie sekundy na pewno.
Nie, ale to prawda, że nie zreportowałam od razu, bo nie wiem, klikałam E i mi nie działało i kliknęłam
No właśnie.
Ale wiesz co, ja ci jeszcze powiem śmieszniejszego?
dopiero myszką.
Pomarańczowy i ktoś jeszcze chyba, chyba Patiu, nie jestem pewien.
Kto?
No.
Ktoś wybiegał z admina przed chwilą. <laughs> Bez
Nie
Ja.
dwie osoby.
wybiegałem za...
Ja, nie.
To niemożliwe, ponieważ ja byłem w reaktorze.
Dobra, od góry strony przyszedłem.
Mnie,
Mnie
Ja
mnie potwierdzi.
potwierdzi Matys, że teraz byliśmy w elektryku, szliśmy tam od komsów. Zuzankę zostawiłem w komsach.
Biały, biały, biały mi potwierdzi, że byłem w reaktorze, robiłem z nim łapę, jak waliło reaktor.
Ta.
I, i ktoś przyszedł.
No ja was
No, ale nie
I Wasik przyszedł.
widziałem, ja was widziałem.
Więc się nie mogłem teleportować.
wiem, ale albo pomarańczowy, albo żółty szedł od, y, o, był w okolicach elektryka, widziałam tylko główkę.
tak, byłem w okolicach elektryka i mnie minęły dwie osoby.
Tak.
Nie wiem, czy to nie był... Nie chcę tak strzelić głupa, ale myślę, że to może być pomarańczowy i zielony.
Tak, ja byłem teraz w elektryku z Matysem. Byłem z Matysem w elektryku teraz w
Ale czemu ja?
No nie, myśl, mi się ch- chyba ty przywidziałeś, albo niebieski.
A gdzie ciało?
Ale ja, ja byłem, ja skończyłem na kamerach, a wcześniej byłem w
Tak, tak, tak,
Gdzie,
elektryku.
tylko wiesz, co się mogło też stać?
gdzie ciało?
Nie wiem, czy ty zdążyłeś. Chyba raczej byś nie zdążył, to może jednak nie ty.
Ale gdzie ciało? Gdzie ciało i kto mówi?
W adminie.
A, a kto mówi?
Ezel.
No to niemożliwe, że to jestem ja, bo nie teleportowałbym się z reaktora do admina, no ludzie.
No dobra, nie wiem, może nie faktycznie, ale jest coś takiego, że e, faktycznie był zielony, ciemnozielony na kamerach, tak?
Najpierw... Po... No.
Dobra.
No byłem.
No.
Ale to już pod koniec, pod koniec, już pod
Tak, pod koniec, pod
To
koniec.
koniec, bo wiesz co, ja sobie teraz pomyślałem, że ty mogłeś zagrać Five Heada teraz, pójść sobie, z, zabić ciało, co nie?
gdzie mnie widziałeś, Dasik?
Z, y, z pomarańczowym, pójść sobie od dołu, zobaczyłeś mnie i już pomyślałeś coś takiego, że pójdziesz sobie na kamerę przez Venta i za, zaczniesz siedzieć na tych kamerach i powiesz, no, nie reportowałeś tego ciała.
Ale nie, bo ja... Ale słuchaj, bo w sumie była sytuacja taka, że ja robiłem... Ja, ja byłem przy paliwku z kimś, tylko nie pamiętam, kto to był w storage'u, potem byłem w elektryku, zrobiłem sobie dwa taski i poleciałem do reaktora, jak wybuchł reaktor, ale nie zdążyłem i wleciałem z dołu, więc nie zrobiłem wenta, bo...
Mhm.
Dobra, a jak długi, jak długie jest to ciało? Jak długo leży to ciało? Chciałem.
To jest bardzo dobre pytanie. Chciałem je zadać.
Jak, czy to jest świeże?
No nie wiem, ja na przykład...
Wydaje mi się, że może być świeższe.
Wiecie co? Ja też, mi się też wydaje świeższe.
Tak, bo czterdzieści sekund. To czterdzieści, nie, trzydzieści ileś jest cooldown.
Nie, nie, patrzcie, patrzcie. Jest coś takiego, że nagle...
A ja uważam, że nie jest świeże. Ja uważam, że nie jest świeże.
Ale patrz. Ale patrz, nagle reaktor wybuchł. A jak reaktor wybuchł, wtedy padł kill na pewno. I teraz jest coś takiego, kto to był?
Ogólnie ka- kafeteria się zamknęła. Kafeteria się też zamknęła chyba.
Jak dla mnie to nie jest Zuzia. Gdzie byłaś?
Dobra, to chciałbym... No,
Ja gdzie byłam? Co, po kolei?
No, po kolei, tak szybko.
E, na pewno była w komsach.
No to najpierw byłam w adminie, potem lałam paliwo, potem wyrzuciłam śmieci, poszłam do komunikacji zrobić, nie wiem, download czy
Adminie.
I widziałaś, jak tamci szli- tamtych dwóch szło z komunikacji, tak?
co tam jest. Tak, tam było dwóch. I potem poszłam znowu do admina.
Ale kto?
dobra, chciałbym
To był w komunikacji.
A kto był w komsach?
zapytać, chciałbym zapytać, kto był po, jakby ten, po lewej stronie. Ja był, jakby był ten reaktor, nie?
Ja byłem.
Do,
Ja też
Stolarz był, ale
do,
byłem.
nikami, nikami mówcie.
Stolarz.
y,
Wasix
Właśnie,
Czek z
i Patiu.
patrzcie.
Matysem weszli dopiero po lewo, na lewą stronę, pod elektrykiem byliśmy.
A gdzie ty byłeś, Cyjan?
No,
Ale skąd, skąd przyszliście pod ele- elektryka?
Co?
Skąd przyszliście do elektryka, pod elektryka?
Ja, ja z komsów szliśmy, zostawiliśmy Zuzankę tam w komsach.
aha.
A górą czy dołem?
Dołem.
Ale to mógł być na przykład szybko
Dołem?
W sensie górą przechodzili, górą przechodzili, bo się ze mną minęli.
kill. Mogliście, ale mogli,
Górą, no to powinniście widzieć ciało i tak.
ale mogliście wewnątrz, no do,
Poszliśmy dołem, od storage'a szliśmy.
Ale ktoś mówił górą.
Tak, storage,
ale mogli, no,
Ktoś mówił górą.
ale przeszliście górnym storage'em, w sensie tak.
ale i tak mogli zabić i później spadać.
A kto to szedł? Kto to szedł?
Matys i ktoś jeszcze, tak?
I czeks, i czeks.
Ja
I Jax, tak, pomarańczowy.
No to uważać,
uważam, że to jest, ja
To to może być
uważać.
uważam, że to jest różowy.
żółty, to może być żółty.
Ja uważam, że to jest różowy i tyle chciałem powiedzieć.
Mimo może być teraz trzy kile i wiecie. Dobra, bo mi czas nie będzie leciał. Udajmy, że patrzymy na komsy. Okej, tutaj się bawią. Więc sobie kulturalnie polecę w lewo. Okej. Dobra.
Dobra, dobra, dobra! Wasiks, tłumacz się.
Zjebałem. Yy, ale co?
Co zrobiłeś?
Znaczy mijałem cię, domyślam się, że znalazłeś ciało pewnie gdzieś koło security, ale ktoś tam był jeszcze na kamerach, ja na kamerach nie byłem. Ja przyleciałem od dołu.
Ale to szybko,
Wentem przyleciałeś.
I ciała, ciała, ale
szybko się...
Ty.
ciała nie było! Ciała nie
Wentem
Ale
było!
przyleciałeś.
szybko się tam przeteleportowałeś, bo...
Nie! Ja, ale ja, ale mijał, mijał mnie ktoś w Lower Engine, no, tylko nie pamiętam kto. Tam był, nie wiem czy tam nawet nie było, nie wiem czy tam był różowy, kto był w Lower Engine? Tam gdzieś
Ja
Dobra, poczekaj,
piętnaście...
byłem ze stolarzem.
poczekaj, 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 bo mi mącisz teraz, poczekaj, poczekaj. Aaaa.
No.
Ja, ja wam powiem moje typy. Wa- Chwila, pięć sekund.
Mogę coś powiedzieć? Ale mogę tylko coś powiedzieć jeszcze?
Ja powiem typy. Wasik i Maty.
No to mów. Dobra, ja mam pytanie. To teraz powiedziałeś typy, bo ja byłem tak, ja byłem w y, elektryku, tam były cztery osoby. Potem poleciałem do Lower Engine'a i potem poleciałem do góry i właśnie y, tam był chyba Patiu i jeszcze ktoś był na kamerach, ale nie wiem kto. Widziałem tylko nogi, ale nie zapamiętałem, kto to był. Jak wybuchł reaktor, to poleciałem do góry, a Patiu sobie robił bodajże te kabelki, co są y, przy wejściu do security, jak wchodzisz to po lewej stronie.
Ale nie rozumiesz, bo
Poleciałem i widziałem, że ty Ezyl... Co?
musisz powiedzieć, kto to był, bo ja...
Ale ja nie wiem, widziałem nogi, nie, nie wchodziłem do środka do kamer, więc nie wiem, kto tam był. Ja poleciałem potem do kafeterii, widziałem ciebie.
A inaczej, inaczej.
No, bo mogę dokończyć?
Kto był, kto był w elektryku?
Mogę dokończyć jeszcze tylko?
Poczekaj, poczekaj, kto był w elektryku?
Le ale daj mi dokończyć, dokończyć mi dać tylko. Poleciałem do kafeterii, ale widziałem, że Ezyl leci w drugą stronę, mimo że był y, reaktor. Chyba że już wyłączyliście, bo nie pamiętam. I wróciłem się za Ezylem, no nie? Więc i może być to na mnie, no nie?
No właśnie się wróciłeś za mną.
Bo ja stamtąd wychodziłem, no nie? Tak!
Tak, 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 tak.
Wróciłem za tobą, no bo myślałem, że ty polecisz tam, a, a tam były dwie osoby, no nie?
Ale, ale poczekaj, poczekaj. Bo ja zaobserwowałem, nie jestem pewien, ale Wenta.
No.
Wenta zaobserwowałem.
Ale gdzie, gdzie?
Z elektryka. Do security.
No ale to ja nie, ja nie mogłem wyjść, bo ja wybiegłem z elektryka, to tam był różowy i nie wiem, czy nie Zuzanka czasem. Nie, nie wiem, nie, nie pamiętam,
Dobra,
Gdzie byłem?
Jakby
kto,
to źle powiedzieć.
co, ej, nie patrzcie, nie patrzcie na Discorda, nie patrzcie na
kto był, kto był w elektryku? Kto był w elektryku?
Nie, nie, nie patrzcie na Discorda.
Discorda ogólnie.
Ja już spojrzałem za późno.
A co tam jest? A co tam jest?
No właśnie, <laughs> nieważne.
Nie patrz.
Mis, mis jest.
Spoilery do gry o Tron.
Nie patrzcie na Discorda, proszę was.
Ja chciałem do ciebie, Patryk.
No ja wiem, ja wiem, że ty chciałeś zapomnieć.
Dobra, poczekajcie, ustalmy coś. Kto był w elektryku? Kto był w elektryku?
No nie wiem, coś tam.
Ezyl.
Ostatni pięć sekund.
Ja byłem na
Ja byłam na
Ostatni pięć sekund.
początku, ja byłem.
początku.
Ale ostatni pięć sekund. Dobra, inaczej. Kto był pięć sekund temu w elektryku? Może tak. <laughs> No nie mogę.
Yy, Ksardrat.
Ja nie byłem, ja
Nie,
Ksardrat.
byłem, ja byłem, ja byłem.
Krukowy.
Ej, ja byłem po adminie.
Krukowy był.
Ej, słuchajcie, słuchajcie.
Roland, Wasik.
Ale się kurwa drzecie znowu.
Słuchajcie, ja byłem.
Zero z informacji.
Ja byłem w elek... No daj powiedzieć. Ja byłem w elektryku jakieś, nie wiem, dziesięć sekund po starcie, bo byłem w pierwsze w adminie i był tam Matys na pewno, nie wiem, czy tam nie była Zuzanka i ktoś jeszcze, ale nie pamiętam. Cztery osoby ogólnie były.
Było pięć, pięć, pięć osób było chyba.
No to pięć może.
Gdzie było?
Ale ja poszedłem w elektryku.
To ja nie byłem w elektryku.
Albo obok.
Dobra, gdzie, gdzie jesteś stolarz teraz? <laughs> Bo nie wytrzymam, gdzie jesteś stolarz.
Storage.
Dobrze, robimy zamieszanie.
Dolna część storage.
Gdzie jesteś pomarańczowy?
E, ja jestem teraz w elektryku.
<laughs> No to czemu nie mówisz?
No pytał się, czy ktoś jest w elektryku, a ty mówisz, że nie byłeś.
No.
Gdzie jesteś różowy?
Nie, bo, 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 bo,
Różowy, gdzie jesteś?
Ja jestem w storage'u z Czeksem. Ja nie wiem, jak ty możesz powiedzieć, że jesteś w elektryku, jak z Sardasem jesteśmy w storage'u.
Byłeś lower engine przed chwilą przecież.
A poje, pojebało mi się, sorry.
Dobra, gdzie jesteś Zuzanka?
Aha.
Gdzie jesteś Zuzanka?
Trzy osoby byliśmy w storage'u, szliśmy z elektryka.
Nie.
Różowy, e, turkusowy i pomarańczowy.
No.
Byliśmy w elektryku we trzech.
Dokładnie.
To...
W jakim elektryku?
A stolarz? A stolarz gdzie jest?
Byliśmy w elektryku, teraz jesteśmy w storage'u w tym
Ja
A gdzie jest
momencie.
nie byłem w
stolarz? Gdzie jest
Mówię
elektryku, ty.
stolarz?
ci, na
Poczekajcie.
Ale...
dole storage'a wyrzucałem śmieci, Boże.
O Jezus, o Jezus.
Wasik,
No dobra, ale nie widzieli cię.
Wasik, weź za, za, zagłosuj na impostora i, i zostanie jeden.
No, słucham ciebie.
Nie no, dajmy skipa.
Ale ja nie wiem. Ale na kogo wy głosujecie w ogóle?
Dajmy skipa. Nie wiem, ja bym dał skipa, bo jest siedem nas, no.
Nie, masakra jakaś.
Dlaczego na mnie zagłosowałeś?
Kurwa.
Dlaczego na mnie? O. Biały, zielony, zielona na mnie zagłosowała, nie wiem czemu. No ale dobra.
Czemu na mnie niebieski zagłosowałeś?
Czy dla mnie, dla mnie niebieski i zielona jasno to jest coś... Nie wiem.
Kosmos.
Ale ja jestem niebieski, a nie żyję przecież.
Aha. Okej.
Dobra, już nie piszcie na tym serwerze, no. Poszedł mi mały i tyle.
Ej, róbcie taski duchy.
Kurde, ruszył się, myślałem, że żabka.
I idziecie.
I tak, i tak to był impostor bodajże. Kurde, co tu zrobić? Trzeba coś, jakieś dwieście I Q. Tak na szybkości. No okej, ja bym chciał poznać końcowe pozycje.
Powiedz, gdzie było ciało?
A ja, ja chciałabym coś najpierw powiedzieć.
Nie, zanim, zanim powiem, gdzie było ciało, to chcę po poznać, gdzie, wy, gdzie byliście, bo ja mam pewnego typa.
Ja widzę pozycję trzech. Gdzie jesteś, Matys? Gdzie jesteś, Matys?
Daj kobiecie dojść do słowa, spokojnie.
Dobra, niech mówi, no.
Bo stałam sobie na kamerach przez ostatnie dosłownie pięć sekund i sytuacja wyglądała tak, że włączyły się kamery i ciemnozielony wbiegł do admina. Najpierw wybiegł, a włączyły się kamery, wbiegł tam z powrotem i zgłosił ciało.
Co ty... Co ty gadasz, jak ja nie wybiegłem z admina? Jak ja wbiegłem do admina i zgłosiłem ciało koło panelu.
No nie wcale, tylko teleportowałeś się.
Dobra, poczekajcie, poczekajcie.
Nie. Ale mam pytanie jeszcze, no bo mam w sumie mikrofon, więc...
Gdzie, gdzie jesteś, Matys? Dobra, mów no.
Chciałbym spytać... Okej. No to chciałem też właśnie spytać, gdzie jest Matys na przykład.
Ja jestem...
Gdzie jesteś, Matys, no?
W tym momencie jestem z Zuzanką yy, razem na kamerach. Znaczy dobiegałem.
Potwierdzisz to, Zuzanka?
A Ezyl?
Poczekaj, potwierdzisz to, Zuzanka?
Yy, tak, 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 tak.
Dobra, ja chcę powiedzieć, że Stolarz jest przed wejściem do elektryka.
No.
Ja też jestem przed wejściem do elektryka. Stolarz przyszedł od storage'a, ja od lower engine'u. Widziałem Zuzankę w security, nie widziałem Matysa. Matys też jakoś tak przyszedł przed chwilą. Jest dwóch impostorów.
Czekaj.
I no.
Czekaj, skąd ty mnie widziałeś?
Mogę...
Stałem przed tobą.
Przede mną stałeś.
Ale o...
Ja naprawdę ślepy jestem ostatnio, co jest?
Dacie mi w końcu dojść do słowa? Od trzech rund nie mogę. Najpierw pierdoli Miksarda za nosem, teraz ktoś inny. Impostorem jest Wasik i Ezel.
Możesz.
Ezyl.
E, niestety.
Wasik teraz...
Ale czemu ja?
Wasi, Wasik
Niestety.
Czemu ja?
Też mi się wydaje, że ta dwójka, to co na żółtego pierwszego?
zostawi, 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 zostawiłem cię z Czeksem. Nie, najpierw na ciemnozielonego. Yy, Czek,
Nie, na pewno jest ciemnozielony.
ciemnozielony jest impostorem, zostawiłem go z Czeksem.
Nie. Ja mam...
Czeks nie żyje.
Ja coś jeszcze powiem.
Także nie masz...
Słuchajcie. Pytanie, kto, kto biegnął, kto bieg, biegnął od weaponsów, jak reaktor wy, wy, zaczął ten?
Ja, ja pobiegłem do... I pobiegłem do...
Matys, i, i gdzie, i gdzie, po, i gdzie pobieg, pobiegłeś? Którędy?
Górą nad Medbayem podbiegłem sobie elegancko do tego i
No i, i pytanie, jest taka szansa, że mogłeś skoczyć do admina, zabić i wylecieć z powrotem do reaktora?
nie ma najmniejszej szans.
A ja, ja się chcę coś spytać.
No możesz.
Zuzanka, jakiego taska teraz robiłaś?
Yy, gdzie?
Jakiego, no przed chwilą.
Ostatniego, jakiego zrobiłam?
Tak, tak.
No paliwo na dole.
I zaczęłaś od dołu właśnie. Czemu?
Tak. No, no bo górne zrobiłam w poprzedniej.
Czemu? Tak myślałem.
Jestem.
Ale nie wiem, powiem ci coś, powiem ci coś.
Nie, bo to, nie, bo to, sorry, to było tak, że ja napełniłam
Ale
A gdzie było
sobie w
powiem ci coś.
ostatnie ciało?
poprzedniej, a teraz biegłam górą, napełniłam górne i pobiegłam na dół napełnić dolne.
Odmienię. Tak, ale wiesz, wiesz, bo zniknęłaś mi na chwilę. Zrobiłaś sobie paliwko i mi zniknęłaś. Ja cię nie widziałem. I wiesz co?
Ale Wacik był z Czeksem.
Nie wiem, ja na kamerach
A mam pytanie.
Je... No.
perfidnie to było widać, jak wybiegał z elektryka, z
A stolarz, od, odkąd przyszedłeś? Stolarz, odkąd?
Ale tam był już kill.
admina.
Nie da. Dobra, nieważne.
Ty nie rozumiesz, tam...
Dwóch impostorów wam daję.
Ta, tam był kill, no nie?
Grajcie sobie sami, ja pierdolę.
Mi się... A czemu na Ezyla poszły oskarżenia?
Ale źle dajesz.
Czemu na Ezyla poszły oskarżenia?
Źle, źle dajesz. No, czemu na mnie?
No nie wiem, powie ktoś coś?
Widzę, że nie ma oskarżeń na mnie. Ale ktoś głosuje.
Czekaj, Zuzanka, na kogo zagłosowałaś?
Ja na ciemnozielonego, bo widziałam perfidnie na kamerach, co się wydarzyło.
Ale czemu ja?
No bo cofłeś się i potem poszedł, wróciłeś się.
Powiedziała, że widziała na kamerach, mordo.
Ja pierdzielę. Widziała, że wbiegałem do admina i zgłaszam ciało? No i co, to jest jakiś argument?
Tak, że najpierw z niego wybiegłeś, a potem do niego wbiegłeś z powrotem, po czym zgłosiłeś. Więc no mówię, wybiegałeś, nie było ciała, wbiegłeś i nagle było?
Nie, nawet nie wybiegałem z niego, tylko wleciałem...
No sorry.
Posłuchaj mnie, posłuchaj, posłuchaj mnie. Wbiegłem kawałek, cofnąłem się, nawet nie wybiegłem, tylko cofnąłem się do wyjścia, ale nie wybiegłem z admina i wróciłem się i znalazłem ciało i zreportowałem. Ale nie wybiegałem z admina.
Dobra, to może jeszcze, to może jeszcze podaj całą swoją trasę tej rundy.
Moją trasę? Dobra, już ci mówię. Yy, byłem na początku yy, przy kamerach, potem poleciałem sobie Upper Engine'em do kafeterii, leciałem do weaponsów, tam mijałem dwie osoby, dwie osoby mijałem w weaponsach, jeden leciał z powrotem, a drugi leciał w prawo, po czym się wróciłem i w sumie poszedłem do admina i zreportowałem ciało.
Kamerach.
I tyle.
Dobra, czy ktokolwiek to potwierdzi?
Na kogo głosujecie? Szybko.
Ja tam na to.
Ja z poprzedniej rundy wezmę na ciebie, a tylko z poprzedniej rundy do tego.
No, bez sensu. Przegraliście.
No nie wydaje mi się.
Kurwa, pierdziele.
Nie wiem, Zuzankę zresztą mogę ograć, tak mi się to wydaje, ale z poprzedniej rundy mi się nie widziało za bardzo.
Ale takie oskarżenia. Oskarżenia takie bez sensu. W ogóle stolarz na mnie zaczął gadać i nie wiem po co, czemu na mnie w ogóle? To jakieś, jakaś taktyka. <laughs> Nie wiem. No ale. Kurde, długo ta runda trwa. Strasznie długo. Czemu nie zabił? Kurde. Teraz już za późno. Chociaż nie, dobrze, bo Matys tam wleciał. Jest dobrze. Kurczę, ciężko będzie mu grać. Nie wiem, co tu zrobić za bardzo. Co mu włączyć, żeby mu ułatwić.
Dobra, nie udało ci się, kolego.
No i co, Ezy, no żeś przegrał gierkę.
Wiedziałem, że ty jesteś ty! A!
Jak ja?
No może zobaczymy.
A się, a, a się jeszcze chciałem, poczekaj, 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 chciałem...
Myślałeś, że nie będę cię... Myślałeś, że nie będę cię widział.
Dobra, ale pomijając to, że ją zabiłeś, chciałem się spytać, jaki był kod do górnego dwa?
No i zabiłeś.
osiem zero się zaczynał, co nie?
Nie robiłem górnego.
Zagłosowali już, głosuj.
Zuzanka robiła.
Zagłosował już.
Dobra, głosujcie, bo to już teraz Ezyl.
Ej, ale za-, zagłosowałeś na mnie, tak?
Tak.
Matys?
To G G.
Nie.
Jaki debil.
Nie, nie mogę.
Jest! G G!
Upośledzony jest.
G G!
O nie.
Nie, dlaczego?
G G! <laughs>
Serio?
Daj mi powód, czemu na mnie zagłosowałeś.
Jest!
Nie no, nie.